Amerykańska telewizja, rozkładając ręce i robiąc ogromne oczy, podała informację, że Parlament Europejski, czyli instytucja okrągła, gdzie się mają spotkać w okrągłym pomieszczeniu wszystkie opcje, wymienić poglądy i w ramach demokratycznej procedury odbyć głosowanie. W tymże Parlamencie Europejskim, który tak ma działać, zainstalowano guzik u szefa, który prowadzi zebranie, u marszałka nazwijmy go, zapomniałem jak ten dziad się nazywa w Unii Europejskiej, i on będzie mógł guzikiem, który ma w pulpicie swoim, wyłączyć mikrofon osobie przemawiającej, odciąć transmisję telewizyjną i w momencie, kiedy to zrobi, również zostanie ten fragment przemówienia wykasowany ze wszystkich archiwów i nie będzie go można obejrzeć nawet przez internet. Cenzura za pomocą czerwonego guzika w pulpicie. Słyszałeś o tym, kotku?
Nie słyszałem, kardynałku.
To sobie sprawdź, bo to jest, przepraszam, kotku, <laughs> ja tak mówię do bliskich znajomych moich, jak się zaperzę. Absolutnie nie chciałem. Panie Krzysztofie Skowroński.
Ależ, panie redaktorze,
<laughs> Przepraszam, <laughs> przepraszam bardzo. Proszę to wyciąć za pomocą czerwonego guzika. No więc uchwalili coś takiego, że ze względu na możliwą mowę nienawiści, na możliwe brzydkie wypowiedzi na temat islamu jako religii, która przecież jest religią pokojową, musieliśmy zainstalować taki guzik, on nie będzie nadużywany, wolność słowa zostanie zachowana, ale jakby ktoś wygłaszał tezy jakieś brzydkie, no bo przecież może przyjść ktoś, kto w Parlamencie Europejskim będzie chwalił Hitlera. I co wtedy? Mamy ten czerwony guzik i przewodniczący parlamentu będzie naciskał w czasie obrad na guzik i nie będzie nic słychać ani widać w transmisji telewizyjnej.
tego nie wiedziałem, ale przez 15-20 minut, może pół godziny słuchałem debaty w Parlamencie Europejskim na temat przyszłości Europy. To była debata, która była tłumaczona od razu na język polski i muszę powiedzieć, że nic nie można było zrozumieć i sobie pomyślałem, że ci wszyscy ludzie, którzy są w tym Parlamencie Europejskim, absolutnie nie mogą rozumieć sami siebie, jeżeli słuchają tych tłumaczeń w swoich językach, których ja wysłuchałem. Po pierwsze, te tłumaczenia nie oddają w ogóle sensu tego, co mówią. To są porwane słowa, które docierają jak takie bardzo ostre żyletki do świadomości człowieka i go tak kroją wewnętrznie.
Jak słyszysz, że to jest mowa, nowomowa, nie wiadomo jaka mowa i to tak trwa, było zdecydowanie gorzej niż na lekcjach już nie wiem jakich tak lekcji.
Na lekcjach chemii na przykład.
To akurat chemię lubiłem, bo pani od chemii jadła cukierki za kotarą, także z lekcjami chemii w liceum przynajmniej kłopotów żadnych nie mieliśmy. Ale jak na lekcji chemii, tak, to tak w parlamencie. To ciekawe, bo media o tym czerwonym guziku, w żadnych mediach nie przeczytałem niczego na temat tego czerwonego guzika i ciekawe, że telewizja amerykańska zwróciła uwagę na ten czerwony guzik, który znajduje się w pulpicie marszałka Sejmu, czyli szefa Parlamentu Europejskiego. Teraz jest...
No, zwrócili uwagę dlatego, że tutaj bardzo ceniona jest wolność słowa. Pierwsza poprawka do konstytucji, pierwszy dopisek do konstytucji mówi właśnie o tym, że w żaden sposób nikt nigdy nikomu nie może ograniczyć wolności słowa i ona chroni treści przykre dla innych. Po to została wprowadzona. Zawsze w społeczeństwie istnieją treści przykre dla innych. Na przykład ktoś przychodzi, wychwala Hitlera. To są treści przykre. Mowa nienawiści. To są treści przykre. Mają być chronione w Ameryce, taka jest koncepcja, dlatego, że lepiej jest usłyszeć, że one istnieją w czyjejś głowie i lepiej jest policzyć, ile tych głów jest, niż zamykać się na te informacje i wtedy gdzieś pod dywanem, po cichu ludzie i tak te treści wypowiadają, tylko one nie wchodzą do debaty publicznej. Nie możemy wtedy tych ludzi, którzy wychwalają Hitlera, wejść z nimi w dyskurs na żadnym poziomie, bo my nie wiemy o tym, że oni istnieją, bo zabraniamy im mówić. Nie możemy ich przekonać do tego, że Hitler był niedobry. Dlatego właśnie należy dopuścić mowę nienawiści do publicznej debaty. Dlatego w Ameryce wszyscy o wszystkim mogą mówić, nawet jeśli tobie, a szczególnie jeśli tobie się to nie podoba, co oni mówią.
Ale tak idealizujesz Amerykę. Poprawność polityczna to jest cechą dyskursu amerykańskiego na uniwersytetach. Poprawność polityczna, równowaga rozmaitych rzeczy, te wszystkie przepisy poprawnościowo-równościowe zostały zaszczepione w Ameryce, a może nawet wyszły z Ameryki.
Tak, ale to są przepisy prawa wewnętrznego na prywatnych uczelniach. Dwie różne rzeczy. W prywatnej uczelni możesz sobie ustanowić dowolne przepisy i uczelnie amerykańskie to jest takie siedlisko, takie gniazdo lewactwa od kilkudziesięciu lat. Kiedy indziej możemy pogadać, skąd to się wzięło. To jest w pewnym sensie naturalny proces namnażania się pewnej choroby.
Jak już masz zarazki tej choroby, to one się w tobie mnożą i uniwersytety są skażone, ale to są prywatne, nie ma państwowych uniwersytetów w Ameryce, prywatne instytucje, które sobie mogą wewnętrzne przepisy ustawiać jak chcą. Natomiast w przepisach federalnych chroniona jest każda mowa. I Amerykanie są wyczuleni na to. Na uniwersytecie prywatnym nie możesz tego powiedzieć, ale już za bramą uniwersytetu możesz. I nie może cię nikt skazać za to, że chwalisz Hitlera. Co jest dobre, bo przynajmniej wiemy, że jest jeden gość w naszej wiosce skurkowany głupek, który Hitlera chwali. Trzeba z nim pogadać, bo no, mój chrześcijański obowiązek jest spróbować go przekonać, że głupio gada. No i Amerykanie jak zobaczyli, że Parlament Europejski to jest kłótnia intelektualna, że w parlamencie ktoś wpadł na pomysł cenzury i czerwonego guzika. W parlamencie, który ma służyć temu, że wybrani przedstawiciele różnych grup, reprezentując te grupy, wygłaszają poglądy tych grup, które ich wysłały. I w Parlamencie Europejskim jakiś tam delegat przychodzi i nie może wygłosić zdania, które delegaci, który jego elektorat mu kazał wygłosić, bo jest cenzura. No to jest niepojęte dla Amerykanów i wczoraj się wypowiadał jakiś tam przedstawiciel Parlamentu Europejskiego, Brytyjczyka wzięli, bo mówi po angielsku i on bronił tego czerwonego guzika. Cenzurę macie w Europie, tak stwierdzam, no to nie po raz pierwszy, ale to jest taki ogromny czerwony guzik, który się powinien zapalić w każdej państwa głowie. To, co mówiłeś wcześniej o tych tłumaczeniach, no cały ten parlament powinno się zamknąć, bo to jest jeden wielki bełkot. Natomiast w obronie tłumaczy powiem tylko tyle, jak przetłumaczyć sensownie bełkot. Jeżeli w źródłowym oryginale bełkoce parlamentarzysta europejski, to ten tłumacz, którego ty słuchałeś, musi ci tłumaczyć żyletki, które ci tną głowę na kawałki, bo no taki wsad dostał.